Marszałek Dolnego Śląska Cezary Przybylski oficjalnie otworzył 17 kwietnia obrady nowo powstałej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Poruszać ona będzie sprawy ważne nie tylko dla mieszkańców Wrocławia, ale całego regionu. Skład rady tworzyć będą doradcy wojewody, reprezentanci marszałka i sejmiku, a także przedstawiciele organizacji pozarządowych.
Odbyliśmy poinauguracyjne posiedzenie Dolnośląskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Jest to pierwsza tego typu rada w województwie dolnośląskim. Jest to organ konsultacyjno-doradczy marszałka. Zasiadają tam i przedstawiciele wybrani przez trzeci sektor, a więc przez organizacje pozarządowe, ale również w skład tej rady wchodzą osoby, które zostały wskazane przez marszałka województwa dolnośląskiego.
Podczas pierwszych obrad Rada wybrała przewodniczącego i jego zastępców. Głosowanie przebiegło szybko i jednogłośnie podczas każdego z nich. Jedna kadencja Rady potrwa 2 lata.
Ja mam dosyć dużą nadzieję, że ta rada faktycznie będzie takim mocnym głosem poparcia w ogóle środowiska organizacji pozarządowych i współpracy między organizacjami pozarządowymi a sektorem samorządowym. Myślę, że to jest właściwe forum, żeby poruszać kwestie dotyczące naszego regionu dla dobra wszystkich mieszkańców. Tak naprawdę jest to pierwsze inauguracyjne spotkanie. Ciężko powiedzieć, jak to wszystko będzie wyglądać. Natomiast mówię, jestem pełen nadziei i optymizmu. Widzę tutaj same mocne nazwiska osób, które mają duże doświadczenie z różnych dziedzin, nie tylko pozarządowej, nie tylko samorządowej i liczę na owocną współpracę.
Rada Pożytku Publicznego to ważna platforma dialogu społecznego, która uzupełnia inne działania, takie jak funkcjonująca na Dolnym Śląsku sieć doradztwa pozarządowego czy ponad 30 milionów złotych przekazanych organizacjom pozarządowym na realizację zadań publicznych. Pierwsze spotkanie z nowym zarządem ma się odbyć niedługo.
Jesteśmy tutaj nie dlatego, żeby reprezentować jakąś partykularną fundację czy stowarzyszenie, ale po to, żeby nadawać odpowiedni ton i wskazać odpowiednią praktykę. Jesteśmy po to, żeby być platformą wymiany doświadczeń i żeby wszystkie fundacje i organizacje pożytku publicznego, które działają na Dolnym Śląsku, mogły czerpać z nas dobre standardy.
W skład 19-osobowej rady wchodzi łącznie 10 przedstawicieli organizacji pozarządowych, jeden przedstawiciel wojewody dolnośląskiego, 3 przedstawicieli Sejmiku Województwa Dolnośląskiego oraz 5 przedstawicieli marszałka województwa dolnośląskiego.